Hejka wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i witam Was we vlogu. Dawno mnie tu nie było, będą przerwy, mówiłam o tym. Matura w tym roku, już coraz mniej czasu, jestem z jednej strony przerażona, z drugiej strony już bardzo chciałabym mieć to za sobą. Dzisiaj wstałam o ósmej, ogarnęłam się i za dosłownie sześć minut mam pierwsze zajęcia z angielskiego. Tak, w tym roku czeka nas matura ustna, a więc trzeba się na nią przygotować. Ogólnie to powinnam się, wiecie, no to po prostu trzeba gadać, żeby być przygotowanym do matury ustnej. Ja właśnie rozpoczynam moje korepetycje, cykl korepetycji do samej matury z Teacher Say It Better, więc za chwilę idę na pierwszą lekcję. Jestem trochę zestresowana, bo no trochę krępuję się mówić po angielsku, nie czuję, żebym miała takie, wiecie, flow i no czuję się tak sztywno jakoś, brakuje mi słów do gadania i no ale muszę trenować, żeby tą maturę po prostu zdać i mieć to już <laughs> za sobą. To będzie ewidentnie najbardziej stresujący dzień w moim życiu. To chyba będzie bardziej stresujące niż zdawanie prawa jazdy. Na pewno będzie bardziej stresujące. Otrzymałam już te zadania, które będziemy dzisiaj robić. Będziemy trenować na początku to pytania, wiecie, rozgrzewkowe. I mamy tutaj pierwsze zadanie. Opis takiego obrazka. Jakby ja po polsku to mogę powiedzieć. Dzień dobry, na tym obrazku widzę jakiś ekran. Proszę. Mm, multimedialny. I te zadania jeszcze mamy jakieś dwa kolejne. Nie, no po prostu dla mnie to jest, osobiście dla mnie to jest przerażające. Jestem już po lekcji i powiem wam, że nie było strasznie, było naprawdę przyjemnie. Pani jest bardzo sympatyczna, widać, że zna się na rzeczy <laughs> i no i co, wszystko zostało mi fajnie wytłumaczone, jak popełniłam jakieś błędy, to nie w trakcie, tylko jakby pod koniec mm, omówiłyśmy sobie, co tam źle powiedziałam, jak to inaczej można było powiedzieć, jak to zastąpić i myślę, że dużo wyniosłam z tej lekcji, więc jeszcze ten cały cykl spotkań przede mną i myślę, że do ogarnięcia jest ta matura i już aż tak się nie przejmuję. Cieszę się, że będę to trenować pod okiem właśnie specjalisty. Jeszcze raz odsyłam was tutaj na Instagram Teacher Say It Better. Jeżeli poszukujecie korepetycji z angielskiego, to warto. Uważam, że no język, powiem wam tak oklepane zdanie, że no warto jednak uczyć się tego języka, prawda? Czy gdzie nie wyjdziemy na wakacje, na podróże, to jednak no jest potrzebny ten język. Nie Ja wiem, że to jest... Uważam, że w ogóle edukacja języka w szkołach no jest na słabym poziomie, przynajmniej, no nie wiem, ja nigdy nie odnajdywałam się właśnie na języku angielskim w szkole, bo to dla mnie bardzo stresujące zawsze, żeby cokolwiek powiedzieć, to wiązało się z pewnym, pewną krytyką, ocenianiem, wiemy jak to wygląda. No i też szkoła nie ma tyle czasu jakby, żeby poświęcić lekcję na uczenie się mówienia. Jedyne co my robimy, to uczymy się gramatyki po prostu, której tak naprawdę później nie potrafimy zastosować. Także takie korepetycje online bardzo polecam, żeby pogadać, potrenować, bo można gadać samemu z lustrem, ale lustro nie powie ci, czy coś powiedziałeś dobrze, czy źle, więc no, ja jestem bardzo zadowolona, bardzo się cieszę, że w końcu robię coś w kierunku tego angielskiego. Kto jest takim strasznie płaczącym stworzonkiem? Kto tak strasznie płacze? Czy to jest mój Paczko? Paczko, płaczko? E, tak, Paczko nadal przebywa tutaj w swojej norce, e, w tym pokoju tutaj. Mm, mamy tutaj bardzo wygodny materac ogólnie. I ja tutaj teraz śpię z Paco, mm, przez całą ferie praktycznie. E, tutaj mm, jest moja kolej, żeby spać z Paczkiem. Paczko, to buzie! E, bo jeszcze niestety nasz mały szczeniaczek, nasz Papejs, e, nie potrafi siusiać i się załatwiać ładnie na matę, prawda? Staramy się uczyć go też, żeby załatwiał się. Ale o co ci chodzi? Ty atencji potrzebujesz? Paczusiu. Ej, nie szczekaj! Widzicie, taki mały piesek, a też potrafi szczeknąć. Żeby nie było, że Paco jest takim głupkiem, pokażemy wam, czego się nauczyliśmy. Uwaga, Paco. Siad. Podaj łapkę. Brawo! No jeszcze tak widzicie, wychodzi mu po omacku, ale już jest coraz lepiej. Siad. Łapka. Brawo! Troszkę wstaje, nie wiem. Nie wiem, czy to dobrze ci wychodzi, ale coraz lepiej. Uwaga, Paco. Siad. Siad. Łapa. Brawo! Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Będę właśnie oglądać kurs z biologii. W sensie oglądać będę jakieś tam, wiecie, filmiki o mm, roślinach. Dobra, teraz powtarzam rośliny. Mam ferie. Pierwszy tydzień powtarzałam chemię, dzisiaj zaczyna się drugi tydzień i powtarzam biologię. E, ale co, w międzyczasie będę robiła ciasto marchewkowe. Mam tu już pokrojone marchewki. E, I co? Z Thermomixem oczywiście, bo jakby inaczej przygotujemy babeczki, dokładnie to babeczki marchewkowe z kremem cytrynowym. Lubię bardzo takie kremy właśnie, a to będzie słodkie, z przełamaniem kwaśnego.
Zobaczcie, babeczki się już pieką. Teraz będę przygotowywać krem. A krem będzie przede wszystkim składał się z mascarpone i z cytryn. Właśnie muszę znaleźć tu jaki przepis, z którego będę korzystać, bo trochę łączę przepisy z Thermomixa. W sensie zrobiłam przepis na ciasto marchewkowe z Thermomixa, a teraz muszę jakiś znaleźć krem limonkowy, bo w Thermomixie jest z kremem jakimś śmietankowym, a ja chcę taki właśnie inny. Babeczki wyszły. Kremik też jest. Uwaga, mamy kremik cytrynowy. No, pachnie przepięknie. Ja już przed chwilą jadłam tą babeczkę, ale zobaczmy z kremem. Przepyszne. To smakuje właśnie tak, jak chciałam, żeby smakowało. Leżałam, oglądałam sobie te odcinki z biologii, no bo oczywiście gotując nie skupiłam się na tym na sto procent i musiałam to jeszcze raz sobie otworzyć. No już pewnie możecie się spodziewać, co się stało dalej. Zasnęłam. Całe szczęście kurier mnie obudził, więc idziemy otworzyć paczkę. Stoicie właśnie na paczce, którą będę otwierać. To są tutaj schodki, bo Paczko jest malutki i on tutaj nie daje rady wchodzić na tą kanapę. I my siedzimy na tej kanapie i on płacze, że chce na nią wejść, więc kupiłyśmy na razie takie jedne schodki tu do salonu, żeby jakoś to wyglądało w pokojach. Później jak już będzie chodził po pokojach, bo jak na razie jak chodzi po salonie, to sika, no nie zawsze na matę. Mm, więc wtedy jak pójdzie już na górę, nie wiem kiedy to nastąpi, już nie będzie po prostu sikał nam wszędzie, mm, to jakoś się zorganizuje jakieś schodki, bo takie schodki to też nie jest tani zakup, także pozwoliłyśmy sobie zakupić takie na sam dół. Jak na razie zobaczymy, jak to będzie w ogóle się sprawdzać, czy on będzie chciał z tego korzystać, czy nie. Okej, więc są one takie beżowe, e, tak jak chciałyśmy, żeby pasowało tutaj do kanapy. Mhm. Taka jest właśnie zabawa z kotkiem, tak? Jak się bawi z kotkiem? No dawaj! Pako! Już Pakula umie, chodź, Pako. Wchodź! Brawo! Brawo! Przed chwilą był przysmaki nagradzany, bo musiał się trochę nauczyć, nie wiedział, o co chodzi. I chodź. O, brawo! Dobra, trochę przeskakuję ostatni schodek, ale żyję. Aj, brawo! Brawo! To! Słuchajcie, przyszła do mnie właśnie paczka, na którą czekam z niecierpliwością i z mega zainteresowaniem, bo jest to paczka od Pucy Butów. Dokładnie to wysłałam im moje buty, moje mega zniszczone Air Force'y E, I Superstary, bo tam mi się takie mm, zapiętki zniszczyły strasznie. E, I ogólnie Pucy Buty to jest e, stronka na Instagramie, którą znalazłam i oni naprawdę robią cuda z butami, takie naprawiają, czyszczą, wybielają, więc można nadać naprawdę drugie życie swojej ukochanej parze butów. I tak ja też zrobiłam z moimi Air Force'ami. Nagrywam wam tutaj moją reakcję na żywo, bo uważam, że to będzie niesamowite. Wow! Dobra, to jest ta para, która była mniej zniszczona. Dostałam w ogóle takie coś fajnego, żeby buty... Jezu, to jest super! Bardzo się z tego cieszę. Dzięki Pucy Buty. Jeju, jak cudownie wyglądają zapiętki! Ja tutaj wam wkleję zdjęcie, jak wyglądały te buty i te zapiętki. One tu były zryte, przez co ja w ogóle nie chodziłam w tych butach, bo były mega niewygodne. Pachną, no normalnie jak nowa sztuka butów! Jeju, jestem podekscytowana, a to jest ta para, która była mniej zniszczona, więc nie wiem, co będzie dalej. E, tutaj mamy drugiego buta. Nie no, szok! Ale jestem podekscytowana normalnie, znaczy wklejałam tu zdjęcia, no po prostu okropne były te buty, w sensie tutaj te zapiętki to było tak niewygodne, a teraz jest wszystko pięknie zrobione i będę chodziła w tych butach. Ej, naprawdę, no dziękuję! Mam tutaj podziękowanie od Pucy Butów, ale to ja im powinnam podziękować, to jest niesamowite. Okej. O Boże, niesamowite! Ej, ekscytuję się tym strasznie, ale to jest niesamowite, jak moje buty są czyste! Ej, serio, one wyglądają jak nowe! To jest aż niewiarygodne! Zobaczcie te zdjęcia! Te buty były naprawdę okropne. Tutaj zapiętki też są naprawione. Ej, szok! To jest po prostu szok, jak one się zmieniły. No jestem mega, mega podekscytowana i dziękuję ogromnie Pucy Buty. Naprawdę, no widzicie sami, macie efekt przed i po. Wow. Bardzo dziękuję i jeżeli chcielibyście właśnie odmienić swoje buty, to Pucy Buty ja polecam. No sami widzicie, co ja mam więcej mówić. Ja jestem w szoku. Widzicie to? Ten but jest biały. Zapiętki mamy też piękne. Sznurówki bielusieńkie. Ja cię kręcę. No amazing. Witam Was kolejnego dnia. Dla Was nic tutaj się nie zmieniło. U mnie jest dzień kolejny. Wczoraj powiem Wam, że trochę się pouczyłam tej biologii, ale nie za dużo, bo wieczorem z Asią przeglądałyśmy oferty na nasze wakacje. Zawsze nam się marzyło właśnie, żeby po tym ciężkim okresie przygotowawczym do matury później jechać na takie super wakacje egzotyczne. Tyle Wam powiem, więcej nie zdradzam. I co, wczoraj znalazłyśmy ofertę, naprawdę obydwie poczułyśmy, że to jest to. Naprawdę wyjątkowo nam się spodobała, bo przejrzałyśmy ich naprawdę sporo i właśnie kupiłyśmy nasz wyjazd Wrześniowy, tak, we wrześniu, dopiero we wrześniu, ale to będzie już, wiecie, takie zwieńczenie, już będziemy wiedzieć wtedy prawdopodobnie, na jakie studia idziemy, czy się dostałyśmy, czy wszystko się udało, mamy motywację. Przepiękne miejsce, prze, prze, przepiękne miejsce. Jestem po prostu zachwycona i właśnie fajnie z Asią jedziemy. Nasz pierwszy wspólny taki samodzielny wyjazd był w Paryżu, praktycznie równo rok temu, w moje osiemnaste urodziny. A teraz jedziemy w tym roku właśnie w to cudowne miejsce, no już się nie mogę doczekać, filmy też będą przepiękne. Postaram się, aby po prostu były bajeczne, bo miejsce naprawdę jest boskie. No jestem zachwycona, no powiem wam, że no ojeju, no wczoraj się normalnie popłakałam, po prostu jak znalazłyśmy to miejsce, to już płakałam, bo było no, po prostu idealne, naprawdę jest takie po prostu jak e, chciałam, jak chciałyśmy, no już się nie mogę doczekać. Teraz po prostu kilka miesięcy takiej, wiecie, bardzo mocnej pracy, sto procent daję, sto pięćdziesiąt procent siebie, żeby maturę zdać tak jak po prostu sobie to założyłam i w tym wrześniu leżeć na tej przepięknej plaży i cieszyć się tym, co udało mi się osiągnąć. A odnośnie takich podróży i właśnie to mam dla Was też fajną ofertę, bo na paryskich perfumach teraz trwa konkurs i możecie wygrać pięć tysięcy do wykorzystania na wybraną podróż. Także bardzo wpasowuje mi się ten konkurs tutaj w tematykę naszego właśnie wyjazdu. Zostawiam Wam link właśnie do mm, strony, gdzie macie więcej informacji, szczegóły tego konkursu, jak wziąć udział i zostawiam Wam również kod zniżkowy na paryskie perfumy. Wiecie, że ja je polecam i uwielbiam. Są to zamienniki markowych, oryginalnych perfum w dużo niższej cenie. Trwałość jest naprawdę super i wiecie, że ja uwielbiam po prostu te perfumy i naprawdę z nich korzystam. Także tutaj macie mój kod zniżkowy i zachęcam Was do zakupu i przede wszystkim brania udziału w konkursie, bo naprawdę warto. No naprawdę, pięć tysięcy na podróż to naprawdę można kupić bardzo, bardzo fajne wakacje. Ja jestem podekscytowana i z taką właśnie motywacją idę tworzyć mm, vision board. Nie wiem, czy wiecie, co to jest. Wiecie, myślę, ludzie, którzy śledzą TikToka, a na moim TikToku teraz w ogóle bardzo dużo się dzieje, bo codziennie teraz prowadzę serię właśnie. E, każdego dnia dodaję, ile czasu poświęciłam na naukę, ogólnie taki krótki vlog, e, żeby po prostu Was zmotywować, to też mnie motywuje do pracy, e, także tam Was odsyłam. A na TikToku właśnie mm, był taki trend, czy to po prostu jest takie popularne, żeby robić sobie vision board, żeby to właśnie motywowało nas do pracy, do dążenia do osiągnięcia swoich celi i właśnie tworzy się go na podstawie zdjęć. Ja wybiorę do tego vision board zdjęcia z oferty naszych wakacji i ogólnie mm, związane właśnie z moimi planami po maturze i tak dalej, żeby wiecie, patrzeć to i napędzać się tym, do czego dążę. Także A jestem podekscytowana po prostu. Pamiętam, poczułam się bardzo podobnie, jak z Asią kupiłyśmy bilety do Paryża, chociaż to w ogóle było jeszcze mocniejsze uczucie, bo to wiecie, były moje osiemnaste urodziny, mój pierwszy taki wypad za granicę e, i, i kupiłyśmy je w bardzo dobrej cenie, pamiętam. Zapłaciliśmy dwadzieścia dwa złote za bilet w jedną stronę, czyli tam zapłaciliśmy około stówki za bilety w dwie strony z ubezpieczeniem, no jakoś tak zapłaciłyśmy, to było naprawdę mega. I w ogóle wyjazd do Paryża, jak ja naprawdę przeglądam zdjęcia z Paryża, potrafię się po prostu rozryczeć. Dla mnie są tak niesamowite wspomnienia podróże, to jest w ogóle coś tak cudownego, że no uważam, że naprawdę można wydać sporo pieniędzy i właśnie to jest mój taki życiowy cel, żeby odkładać sobie pieniążki i potem je przeznaczać na podróże, bo to są po prostu wspomnienia na całe, całe, całe życie. Zrobiłam właśnie sobie jeszcze laminację brwi i rzęs. Wiem, że brwi wyszły dosyć mocne, a po prostu po laminacji trochę mocniej mi łapie. A bardzo fajnie ułożyły mi się zarówno jak i rzęsy, jak i brwi. Bardzo lubię robić sobie tą domową laminację. Ja nie wiem, szczerze mówiąc, co moja mama zamawia na Allegro jakiś po prostu zestaw, tak w okolicy chyba stówki. I robimy sobie właśnie w domu. I fajnie nam to wychodzi i też się fajnie trzyma. I to w sumie będzie wszystko w tym vlogu chyba <laughs> już po prostu. Ja zabieram się za naukę. Cisnę, jeszcze został mi, jakby to oglądacie, to już wracam do szkoły tak naprawdę, bo już jest weekend. Ale uważam, że no produktywnie wykorzystuję te ferie, więc dziękuję bardzo Wam za oglądanie filmu, mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, zostawicie kciuki w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym filmiku na moim kanale. Buziaki, pa!